Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, troszkę pogoda dopisała, to znaczy jest zimno, dalej mamy zimę, ale <clears throat> na szczęście już śnieg stopniał i mogę wypróbować Mercedesa od firmy KYOSHO, Mercedes A M G G T trzy. <clears throat> Piszecie do mnie, co chwilę pytacie, kiedy wypróbuję, kiedy sprawdzę. Jesteście ciekawi tego modelu. <clears throat> Dużo osób tam mi pisze, że podobno już nie jest dostępny na stronie dystrybutora w Polsce ten model, ale pamiętajcie, ten model jest na podwoziu Fazer M K dwa i takie podwozie, czy, czy fantastyczne w tym modelu jest to, pomimo tego, że, pomimo tego, czy pomijając już to, że jest, ten model jest bardzo sterowny, naprawdę tym modelem ten pilot, ta aparatura, którą, którą mam w ręce, czyli, czyli jak wiecie, aparatura KYOSHO, jest tak precyzyjna, że naprawdę do tej pory żaden model, który miałem, który wyciągnąłem z pudełka i zacząłem jeździć, no nie, nie prezentował się tak, nie przedstawiał takiej właśnie aparatury bardzo, jak to nazwać, no sterownej, słuchany, słuchanej, sterownej. Naprawdę nie dość, że tyle możliwości ustawień mamy, to jeszcze do tego jest to tak precyzyjne, że możemy bardzo, bardzo precyzyjnie tym modelem sobie pojeździć. I ten model jest na podwoziu, tak jak już wspomniałem, M K dwa, Fazer M K dwa. Jeżeli nie macie Mercedesa, jeżeli nie ma Mercedesa dostępnego na stronie, równie dobrze możecie kupić sobie inny model, jak na przykład Pontiaca, jakiegoś tam Chevroleta, czy, czy, czy jakiegoś Mustanga. Różne, różne te modele występują z różną karoserią. Właśnie i do czego zmierzam, że w tym modelu jest to fantastyczne, że możecie sobie podwozie zrobić pod siebie, możecie sobie włożyć, jak wiecie, tutaj w oryginale, jak wyciągamy z pudełka, jest silnik szczotkowy. Możecie sobie go z czasem, na początku radzę wypróbować, pojeździć, potestować, a później z czasem wymienić sobie na przykład właśnie na silnik bezszczotkowy i wtedy, wtedy możecie sobie podwozie zrobić, że tak powiem, pod siebie. Możecie, tak jak wspomniałem, możecie silnik bezszczotkowy założyć, możecie założyć elementy metalowe, aluminiowe, zarówno wahacze, wał centralny, nawet i podłogę, całe podwozie możecie kupić metalową. Ten, ten model, czy te modele występują w dwóch wersjach, czyli R T R, czyli złożonej, a także w kicie. Możecie sobie zakupić zestaw do samodzielnego montażu, do samodzielnego składania i właśnie te zestawy tam już oferują elementy metalowe, łącznie z podłogą, nawet cięte C N C, z blachy C N C, także to już są no, całkiem, całkiem fajne i przyjemne takie, takie modele, można powiedzieć. Wybiłem się trochę z rytmu, ale, ale już.
Ale nawet jak kupicie tak jak ja tutaj w wersji R T R mam, <clears throat> czyli złożonej, również możecie sobie ten model rozbudować poprzez dokupienie właśnie części tuningowych czy części zamiennych, metalowych i możecie sobie ten podwozie zrobić w metalu, a później dokupić sobie tylko, jest cała gama karoserii. Możecie sobie kupić kilka karoserii, możecie mieć to samo podwozie. Na tym samym podwoziu zakładacie, tak jak ja tutaj mam Mercedesa A M G, zakładacie jakiegoś tam Pontiaca, zakładacie Chevroleta, zakładacie Mustanga, no wiele, wiele, wiele opcji oferuje firma. <clears throat> I, I dzięki temu ten model, można powiedzieć, staje się takim troszeczkę jakby uniwersalnym modelem, czyli nie musicie cały czas przy Mercedesie siedzieć, tylko możecie sobie właśnie dokupić inną karoserię i zmienić. Możecie mieć na jeden wyjazd Mercedesa, na drugi dzień jakiegoś tam Mustanga i tak dalej. Także myślę, że tyle, tyle słowem wstępu. Dzisiaj, jak widzicie, pierwsza jazda i dzisiaj chciałbym Wam pokazać na tej pierwszej jaździe, jeździe, jeździe ile ten model w oryginale, że tak powiem, czyli kupujecie model, wyciągacie z pudełka, zakładacie akumulator, ile ten model może wyciągnąć kilometrów, ile, ile on jedzie, z jaką szybkością na silniku szczotkowym. Teraz sobie skasuję licznik, wyzerowałem licznik, no i próbujemy. Zobaczymy, ile ten model osiągnie. Jak widzicie, nie mam tutaj równego asfaltu, jakieś tam <clears throat> drobne górki są, ale spróbujemy, spróbuję go tutaj kilka razy tak przejeździć, zobaczymy, co z tego będzie, a ja jeszcze następnym razem poszukam już lepszego asfaltu, ale to już może umówimy się na, jak już będzie wiosna albo i nawet lato, asfalt ciepły. Teraz jest zima, asfalt zimny, opony zimne, więc wiadomo, nie kleją się tak bardzo podłoża, <clears throat> więc ta prędkość, przypuszczam, będzie mniejsza. Natomiast w lecie całkiem inaczej, całkiem inna jazda będzie, jak opony i asfalt będą ciepłe, będą się kleiły dobrze i wtedy, wtedy sprawdzę tak na, na sto procent można powiedzieć, ale dzisiaj jak już zacząłem odcinek, to po prostu chciałbym Wam pokazać, ile możemy osiągnąć dzisiaj.
Zobaczmy, <clears throat> ile nam się udało osiągnąć. trzydzieści sześć przecinek dwa kilometra. Tyle udało się wyciągnąć z tego modelu na silniku bezszczotkowym. Jak widzicie, model całkiem fajnie jeździ, całkiem fajnie sobie radzi. Również widzę, że nie wiem, ponieważ nigdy nie próbowałem driftu, ale może możliwe, że ten model, który tu widzicie, mógłby też służyć albo można by go troszeczkę przystosować pod drift, ponieważ, tak jak mówię, te modele są bardzo sterowne <clears throat> i też można spróbować coś pojeździć bokiem, jeżeli byśmy coś tam, coś tam udogodnili w tym modelu. Jak widzicie, całkiem fajnie sobie chodzi bokiem, także jakieś zapędy do driftowania już ten model posiada. No i chyba już jest brak akumulatora. Tak jest, akumulator się skończył, także jak widzicie, model całkiem nieźle sobie radzi, całkiem fajnie się prowadzi i Jak widzieliście, kilka takich moich prób takiego, no tak jak mówię, ja jeszcze nie miałem nigdy do czynienia z driftowaniem, z modelami do driftu, natomiast widzę, że jakieś takie zapędy czy takie początki ten model, to podwozie prezentuje, że albo kwestia ustawień na pilocie, albo coś by trzeba było jeszcze zmodyfikować w samym podwoziu. Tego nie wiem, nie umiem Wam powiedzieć, tak jak mówię, no niestety, ale driftu jeszcze nie próbowałem. Nie mówię, że nie spróbuję, ale na chwilę obecną jeszcze nie próbowałem. Tak świecą światła w dzień, jak widzicie. Także jest, znaczy są, jak widać, światła są cały czas w modelu. No to co? No to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do zostawiania łapek. Komentujcie, podzielcie się w komentarzach, co sądzicie o tym modelu, co sądzicie o, o, o tej mojej twórczości, nazwijmy to, o tym filmie. Zapraszam Was oczywiście, jeżeli chcecie nabyć taki model, to zapraszam Was do, na stronę dystrybutora w Polsce w w w kropka kyosho kropka p l. Tam macie ten, jak i inne modele. Wiem, tak jak już wspomniałem, wiem, że kilka osób mi tam pisało na moim fanpage'u, że już ten Mercedes nie jest dostępny na chwilę obecną, że, że dystrybutor sprzedał już te modele, ale tak jak wspomniałem, możecie kupić również inny model. Jeżeli to będzie na podwoziu Fazer M K dwa, to taką karoserię Mercedesa również możecie później sobie dokupić i założyć. I wtedy będziecie mieć dwa, dwie karoserie, dwa tak jakby poniekąd inne modele, to samo podwozie, ale budy, nazwijmy to, inne. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś problemy, czegoś potrzebujecie, oczywiście zapraszam Was do, na mój, na mój fanpage. Zadawajcie pytania, chętnie Wam odpowiem. Oczywiście linki, wszystkie linki macie w opisie filmu, zarówno do strony dystrybutora, jak i do mojego, do mojego fanpage'a. Także zapraszam Was serdecznie. A za dzisiaj dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.